Zespół szkolno-przedszkolny, dzień dobry.
E, Dzień dobry, ja ogólnie e, dzwonię, bo mój Stasiu mówił, że w obiedzie znalazł muchę.
Ojej, no nie wiem, to przełączam panią do kuchni, bardzo proszę.
A, dobrze, dziękuję. Cicho, cicho, cicho.
Halo?
E, Dzień dobry, ja właśnie dzwoniłam przed chwilą na tutaj, nie wiem, chyba sekretariat odebrał, ale mój Stasiu znalazł muchę normalnie w obiedzie, mówił mi.
Pani się dodzwoniła do y, świetlicy.
Aha, a na obiad da się jakoś dodzwonić?
Y, szczerze mówiąc, czy da się dziewczyny zadzwonić na stołówkę? Proszę pani, proszę zadzwonić jeszcze raz na główny numer i, y, i tam y, wybrać, bo ja tutaj pani nie jestem w stanie przełączyć.
Aha. A, dobrze, okej, to dziękuję, do widzenia.